Dzień dobry. Kupienie wszystkich prezentów w jednym miejscu w pół godziny i z głowy, w dodatku przyniosą je do domu. Czy to możliwe? Oglądajcie ten odcinek. 2 dni temu były moje 41. urodziny. Szczęśliwie wszystkie prezenty, które dostałam, były trafione. Pytanie brzmi, czy Wy, robiąc prezenty na święta, macie takie przekonanie, że wszystkie będą rzeczywiście trafione? Mam dla Was fajną podpowiedź, dlatego że bardzo często niestety te zakupy prezentowe kojarzą nam się, wiecie, z tym, że trzeba wyjechać do centrum handlowego, znaleźć miejsce parkingowe, przebijać się w kurtce, jest Ci gorąco, pot Ci po plecach płynie między półkami. Szperasz w tych rzeczach i masz takie poczucie, kurde, nie wiem, czy to dobry prezent, ale już mało czasu, miejmy to z głowy. Potem stoisz w kolejce półgodzinnej, żeby zapłacić za te zakupy, a potem wychodzisz styrany albo styrana z siatami i już masz po prostu wszystkiego dosyć. No więc ja mam dzisiaj dla Was bardzo fajny pomysł na to, jak te prezenty obskoczyć w pół godziny, w zasadzie tak naprawdę dla każdego w rodzinie i w dodatku przyniosą Wam je do domu. A to wszystko w pakiecie książkowym, dlatego że ja jestem głęboko przekonana do tego, że książka to najlepszy prezent. Jaka jest najlepsza książka w prezencie? <laughs> Wiadomix, że pozamiatane, dlatego że to jest bardzo uniwersalna książka. Książka dla każdego, kto ma dom, wynajmuje dom, ma współlokatorów albo mieszka z rodziną, albo jest singlem, bo tu są zawarte wszystkie informacje domowe. W dodatku takie, które przydadzą się i początkującym, bo usystematyzują im trochę temat, i zaawansowanym, bo tym zaawansowanym dadzą inspirację. Więc pozamiatane mogę Wam polecić na prezent świąteczny bez najmniejszych wątpliwości, bo jestem po prostu totalnie przekonana, że to jest prezent w zasadzie dla każdego. Ale oprócz pozamiatanego mamy bardzo fajne pomysły książkowe, o których dzisiaj chcę Wam opowiedzieć. Zacznę od prezentu dla młodych ludzi. To się nazywa Suchar Book. Jeżeli znacie taki profil facebookowy Suchar Nasz Codzienny, to wiecie, o czym mówię. Ja, jak czytam tę książkę, umieram ze śmiechu, ponieważ kocham suchary. Natomiast najfajniejsze jest to, że mój 9-letni syn Rysio, chociaż przyznam szczerze, że zawartość jest pewnie dla trochę starszych, też się chichra i zapamiętuje i uczy się tych dowcipów i potem szpanuje nimi w szkole. Suchar Book to jest prezent, myślę, że dla każdego, kto ma lat, nie wiem, 12, 14, 16, po 20 parę i 40 parę również, bo na przykład, no nie mogę Wam cytować, bo Wam pozdradzam, ale tu jest naprawdę bardzo <laughs> fajnie. Mnóstwo ciekawych dowcipów, które są jeszcze przepięknie zilustrowane. To jest fajne w tej książce, że kontekst dowcipu bardzo często wynika z rysunku. Nie jesteście się w stanie tego nauczyć na pamięć. <laughs> Nie mogę, obiecałam, że nie będę czytać. Więc nie czytam, musicie zajrzeć do Sucharbooka sami. Suchar Book jest sprzedawany w pakiecie z kubeczkiem, a na kubeczku jest sucharek, więc macie piękny, gotowy prezent dla kogoś, kto lubi dowcipy bez problemu. Kolejna propozycja moja to jest w To mi graj, Asia Glogaza, 97 gier, dzięki którym wygrasz życie towarzyskie. My teraz w tej chwili bez przerwy siedzimy w iPadach, w komputerach, w telewizorach, a Asia nas namawia do tego, żeby się pobawić z ludźmi. To jest fajna książka również dlatego, że wiecie, jak to jest. Spotykają się dziewczyny na imprezie, no to głównie po prostu obgadują koleżanki. No umówmy się, taka jest prawda. <laughs> A tutaj macie różne sposoby na to, żeby sobie na przykład pograć, tak? Spędzić ten czas inaczej i to wcale nie muszą być kalambury, bo umówmy się, w kalambury gramy wszyscy. Zabawy są oparte na improwizacji, zabawy są oparte na kreatywności i to jest książka dla każdego wieku. Ja tą książkę kupiłam dla świetlicy Rysia w prezencie, żeby oni też mieli fajne sposoby na zagospodarowanie popołudnia. Natomiast ten prezent możecie kupić swojej mamie, możecie go kupić swojej babci albo możecie go kupić swojemu dziecku i każdy będzie z tego równie zadowolony. No dobrze, to ja tylko łyczek herbatki, bo się zagadałam strasznie. I jedziemy dalej. Teraz mam dla Was dwóch przystojniaków. Jeden przystojniak to jest po prostu wymarzony zięć. Gdybym miała córkę, to naprawdę bardzo bym chciała, żeby Radek Kotarski został jej mężem. Szczęśliwie mam syna. Natomiast o co chodzi z książkami Radka? Radek wznowił niedawno swoją pierwszą książkę, Nic bardziej mylnego, w której obala 58 mitów. I ta książka jest fenomenalna, dlatego że głęboko wierzymy w rzeczy takie jak na przykład, że włosy po strzyżeniu odrastają szybciej, a potem są grubsze i ciemniejsze. Okazuje się, że wcale może niekoniecznie. Albert Einstein był bardzo słabym uczniem i miał kłopoty z matematyką. No właśnie, czy to prawda, czy to mit, musicie zobaczyć w książce Radka. Oraz Polska była spichlerzem Europy. No właśnie, czy to jest święta racja, to musicie zobaczyć w Radka książce. Fajna książka dla taty, starszego brata, wujka, nawet dla dziadka, który lubi sobie poczytać o różnych fajnych, ciekawych rzeczach. A to jest książka absolutnie dla wszystkich i to mówię z pełnym przekonaniem, bo my się uczymy całe życie. To nie jest tak, że my się uczymy tylko będąc w szkole. My się też uczymy, kiedy na przykład musimy zrobić prawo jazdy, albo uczymy się języków, kiedy jesteśmy dorośli, albo uczymy się do pracy nowych rzeczy, wymaga się od nas nowych umiejętności. I to jest książka o tym, jak się uczyć efektywnie, jak się uczyć sprawnie i wygodnie, na przykład metodą Terminatora. Nie kojarzy mi się Terminator z Radkiem, ale jednak mimo wszystko taka metoda tu jest. Zobaczcie, jakie cudne ilustracje. To jest mega inspirujące, jak sobie tą naukę ułatwić. Co zrobić, żeby nam wchodziło do głowy prawie samo. I ja korzystam z tej książki regularnie, bo ja się po prostu całe życie czegoś uczę, cały czas na przykład języków. No i pytanie, czy uczenie się musi być trudne, a zdaniem Radka nie i on to udowodnił.
Drugi przystojniak, którego chcę Wam dzisiaj pokazać, to Tomek Kammel, mój dwuletni, a nawet więcej, partner z pracy. Tomek mnie nauczył naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale nie o tym chcę Wam powiedzieć, bo nie każdy pracuje w telewizji, nie każdy musi robić prezentację przed jakimś gremium, ale każdy z nas kontaktuje się z ludźmi. I opowiem Wam jedną sytuację. Kiedyś od czasu do czasu zdarzało nam się z Tomkiem wyjść razem na coś do jedzenia. Mieliśmy taką ulubioną restaurację sushi, gdzie ludzie wstając od baru wychodzili, mówią półgębkiem dziękuję, do widzenia, wychodzili prawie niezauważeni przez nikogo. Kiedy Tomek wychodził z tej knajpy i mówił, panowie, dziękuję, było pyszne, to oni wiedzieli, że to naprawdę było pyszne. I dlatego był ich ulubionym klientem, bo nie wymykał się po cichutku, przepraszając, że żyje, tylko doceniał ich pracę. Ja się od Tomka bardzo dużo nauczyłam i Wy się też możecie nauczyć w tej książce. Co prawda książka jest zbudowana bardziej wokół prezentacji, jakichś takich sytuacji publicznych. Pokazuje, jak nie stać w czasie prezentacji, pokazuje, jak się nie zachowywać, jak nie żartować. Mówi o sztampie, czyli wiecie, taka prezentacja, nie, że my już przysypiamy wszyscy tam w piątej minucie. Mówi o tym, jak być pewnym siebie, jak sprawiać wrażenie pewnego siebie. Ale to wszystko się przekłada na życie. Słuchajcie, pierwsze wrażenie robi się raz, pierwszy uścisk ręki wymienia się raz i to już bardzo dużo o Was mówi. W tej książce będziecie wiedzieli, jak to stuningować, pozostając sobą, żeby po prostu sprawiać wrażenie zupełnie pewnej siebie, przekonanej do siebie, mocnej osoby, nawet jeżeli gdzieś w głębi macie troszkę wątpliwości, to Wam po prostu ułatwi życie. No dobrze, to tu mamy uniwersalne prezenty dla każdego, ale idziemy dalej. Bardzo proszę. Dorota Zawadzka. Dorota Zawadzka, moje absolutne guru, jeśli chodzi o wychowanie dzieci. Szczyt popularności jej programu Super Niania przypadał na czasy, kiedy ja nie miałam dziecka, co więcej, nie miałam <laughs> dziecka nawet w planach, ale oglądałam pasjami, a potem, kiedy Rysio się urodził, stosowałam metody bardzo naprawdę konsekwentnie. Dzięki temu na przykład wiedziałam, że mój Rysio kładzie się spać o godzinie 20 i że ja od 20 mam czas dla siebie, mam czas dla swojego męża z żelazną konsekwencją. To nie jest wszystko takie proste, to się fajnie o tym opowiada i dlatego ta książka jest tak ważna. Idealny prezent dla kogoś, kto spodziewa się dziecka, dla młodych rodziców, również dla dziadków, bo dziadkowie często, wiecie, no co tu dużo mówić, no te 50 czy 60 lat temu metody były zupełnie inne, jeśli chodzi o wychowanie dzieci. 30 lat temu, 40, kiedy myśmy byli dzieciakami też, więc warto sobie zaktualizować wiedzę. Fajna książka o tym, jak funkcjonuje rodzina, jak funkcjonuje dziecko, jakie błędy najczęściej popełniamy jako rodzice i o tym, jak po prostu przetrwać ten trudny czas. Umówmy się, ten czas w wieku dziecka od 2 do 6 lat to nie jest wcale sama sielanka, to są cudowne czasy, ale są też trudne momenty i Dorota pomaga przez te wszystkie momenty przetrwać. Bardzo Wam polecam tę książkę, nie tylko na prezent, ale również dla siebie.
Aż mi się kubka tutaj rozwaliła. Dobrze, jedziemy dalej. Na pewno macie w rodzinie kogoś, kto lubi gotować, albo ma w sobie jakąś kulinarną pasję, albo kto lubi na przykład przyjmować gości, chociaż wcale genialnym kucharzem nie jest. I tutaj przychodzi nam z pomocą Tuba Smaku, moja ukochana i zaprzyjaźniona Tuba Smaku, która stworzyła książkę Kucharze Tuby Smaku, a jest ich 5 w tym żelaznym składzie. Zrobili książkę na różne okazje i to jest w ogóle genialne, bo macie na przykład tutaj przepis na parapetówkę, czyli takie dania, które dadzą się zrobić, jeżeli wasze wyposażenie kuchenne jest jeszcze dalekie od ideału, bo dopiero co się wprowadziliśmy. Danie na wspólne oglądanie filmu, tak? Umawiamy się ze znajomymi, będziemy coś oglądać, no to będziemy jedli na kanapie, będziemy jedli na kolanach i te dania muszą być jakieś sensowne. Jedzenie na po treningu. Nie wszyscy jadą trybem Małysza, czyli bułka z bananem, a na przykład cudowna, ukochana moja Agnieszka Mielczarek proponuje, jak i co zjeść, tak żeby się odżywić, dać sobie kupę energii po treningu, żeby ten organizm się pięknie zregenerował. 110 kulinarnych pomysłów, które ratują Cię w 22 codziennych sytuacjach. Super prezent dla ludzi, którzy miewają gości i to dla ludzi w każdym wieku. Słuchajcie, następna książka to jest coś dla dziewczyn, kobiet, pań, również dla bardzo młodych dziewczyn, które nawet jeszcze nie robią sobie paznokci, a pewnie bardzo by chciały. O co chodzi? Chodzi o to, że, no nie wiem, ja za mój manikiur hybrydowy płacę coś około 100 zł. Nie mam umiejętności, żeby zrobić to sama, więc biegam, nie mam też czasu, ale są dziewczyny, które chcą takie rzeczy robić same, które potrafią i mają odrobinę dobrej woli w przeciwieństwie do mnie, żeby sobie po prostu same robić pazurki. I to jest genialna książka dla nich, przepięknie ilustrowana, bardzo kompleksowa, dlatego że mówi też o... Zaczyna się tak naprawdę od podstaw, od tego, jak funkcjonują paznokcie, jakie są te takie najbardziej typowe problemy z paznokciami, typu odklejanie się płytki, białe plamki, pofalowany paznokieć, skąd to się bierze, jak temu zaradzić. Potem mówimy o bardziej zaawansowanych technikach. Jest manikiur hybrydowy. Prawda jest taka, że te wszystkie gadżety do manikiuru hybrydowego można już teraz kupić wszędzie. Bardzo wiele osób ma w domu lampy, w których sam sobie może te pazury zrobić i nie musi wcale nigdzie chodzić. I Ewa tutaj daje genialne pomysły na to. A na koniec mnóstwo inspiracji, na przykład graficzny gradient w kolorze, no nie wiem, jakieś takie czerwone wino. To dla mnie jest, ale mi się wszystko <laughs> kojarzy z alkoholem. No dobrze, w każdym razie piękna, pięknie wydana, kompleksowa książka. Kiedy Radek Kotarski, mój wydawca, zaczął ze mną rozmawiać o mojej książce, pokazał mi książkę Ewy jako taki wzór pięknie wydanej książki, no i tym mnie kupił. <laughs> No ale idziemy dalej. Na koniec, last but not least, no powiem Wam cegła, a nawet dwie cegły, bo to jest Arlena Witt, kochana i uwielbiana przez widzów YouTube'a, która uczy angielskiego, mówi o angielskim i mówi o angielskim w taki sposób, że aż się chce uczyć. Napisała Dzieło, potężne <laughs> dzieło, bo dwutomowe. To nie jest tania książka, ale żadna książka do języków nie jest tania, a ta sprawi, że to, co gdzieś macie w głowie, Wam się usystematyzuje. Tu jest mnóstwo ćwiczeń, jest mnóstwo przykładów, ale też są przepiękne zdjęcia, które sprawiają, że po prostu po tą książkę chce się sięgać. Niezależnie od tego, czy jesteście na początku swojej drogi językowej, czy już jesteście fluent i potrzebujecie tylko pewnego poukładania, to jest książka, którą powinien mieć każdy, kto się językiem angielskim posługuje. Ja się z tej książki nauczyłam mnóstwo i mam taki ambitny plan, żeby sobie zrobić absolutnie każde ćwiczenie w tej książce, bo to naprawdę sprawia, że zrobicie taki fine tuning tego swojego języka. Bardzo fajne życiowe przykłady i to są takie przykłady, które się przydadzą i dzieciom, i dorosłym, nie za młodym dzieciom, bo niektóre przykłady są z dorosłego życia, ale nastolatki jak najbardziej mogą z tego korzystać. Bardzo Wam polecam tą pozycję i to jest tak naprawdę prezent dla każdego, kto ma jakikolwiek styk z angielskim, albo się go uczy w szkole, albo go używa do pracy, albo po prostu po to, żeby podróżować po świecie. Zobaczcie, i teraz obskoczyliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. 10 fantastycznych książek, które obsługują Wam prezenty świąteczne dla absolutnie każdego w rodzinie i z głowy. I co jest najfajniejsze? To, że nie musicie nigdzie łazić, nie będziecie się nigdzie pocić, nie będziecie się wściekać, że nie ma miejsca na parkingu, tylko tik, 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 zamawiacie to sobie online i kurier przynosi Wam to do domu. A jak z kurierami wiadomo, przed świętami lepiej zamówicie wcześniej niż później, więc to jest <laughs> dobry moment. Co teraz robimy? Wchodzimy w opis filmu i tam znajdziecie linki do wszystkich tych książek. Zaglądajcie w takim razie do opisu. Miłych zakupów, a pozamiatane wiadomiks. Prezent dla każdego. Bardzo Wam polecam. Naprawdę kocham tą książkę. Bo ja, jak wiecie, stracę flow, to już tracę flow. Ty na dole. Ty jesteś suką na dole. Nie możesz tu być, Luna. Zobacz, widzisz ją? Chodź, baw się ze mną, baw się ze mną. No dobrze, ruszamy dalej. <laughs>